Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik. Na filmik troszkę inny niż zawsze, ponieważ jakiś czas temu pytałam się Was, czy jesteście zainteresowani stworzeniem giełdy wymiany książek u mnie na kanale. E, po prostu miejsce, gdzie razem byśmy wymieniali się książkami. E, za chwilę powiem coś więcej o moim pomyśle, a jak taki filmik Wam się podoba, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej. Więc tak, mój pomysł to jest taki, też tutaj jedną z Was <laughs> w sumie tak ewolu- ewoluował z innego pomysłu na ten właśnie. Dziękuję Ci bardzo. I teraz tak, em, przygotowałam dla Was pięć tytułów książek i w moim zamyśle to jest takie, że po prostu osoby, które chciałyby się wymienić tymi książkami, ponieważ chciałabym dać tym książkom drugie życie, chciałabym, żeby one poleciały dalej w świat, chciałabym, żeby ktoś inny może odkrył je jeszcze lepiej niż ja, może bardziej się w nich zakochał. Niektóre z tych książek czytałam, niektóre z tych książek są nieczytane. Mam tutaj pięć tytułów na początek, żeby zobaczyć, czy taka akcja Wam się spodoba. I właśnie pomyślałam, że ja Wam pokażę jakiś tytuł i później Wy w zamian w komentarzu byście mi napisali, jaką książkę chcielibyście mi odesłać w zamian. Bo właśnie ja bym Wam odesłała książkę, a później Wy byście mi odesłali tą inną książkę. I pomyślałam, że właśnie możemy wymieniać, wysyłać albo właśnie pocztą, czy InPostem, to już tam, czy paczką ruchu, to już od nas zależy. Czy na przykład się spotkać gdzieś w okolicach Bielska Białej, Katowic, Krakowa, ponieważ ja tak <laughs> wędruję tutaj w okolicach. Więc jakbyście na przykład chcieli się przy okazji spotkać i wymienić książką, to też taka opcja wchodzi w grę. Ja przygotowałam dla Was książki, które myślę, że powinny Wam się spodobać. No to już taka pierwsza, pierwsza edycja, zobaczymy, czy, czy to wyjdzie, czy nie. I cóż, dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle chcecie, żebym to kontynuowała, czy chcecie, żebym kontynuowała z innymi książkami później, które może Was, może kogoś innego by zainteresowały. A teraz pokażę Wam pięć książek i krótko o nich opowiem. I cóż, żeby już nie przedłużać, no to teraz faktycznie Wam pokażę książki. Pierwszą książką, którą dla Was przygotowałam i którą chciałabym się z Wami wymienić, to jest Niewidzialne życie Addie LaRue pani Bea Schwab. Jest to książka, która bardzo mi się podobała, która według mnie jest świetna, która ma bardzo powolną akcję. I tutaj jesteśmy i w osiemnastym wieku, i w sumie później lecimy do współczesności i współczesności. To jest książka, w której ja polubiłam, pierwszy raz bardziej lubiłam akcję, która rozgrywała się we współczesności niż w przeszłości. Jest to książka, która premierę miała w lutym prawdopodobnie tego roku, więc jest to nowość wydawnicza. I dodatkowo jest pięknie opisana, no i cóż, wszyscy wtedy pisali, że ja cię zapamiętam, Addie LaRue. Ja też ją zapamiętam, pamiętam, co się tutaj działo, pamiętam, jak się akcja toczyła, więc to jest pierwsza książka, którą dla Was przygotowałam do wymiany. Drugą książkę, którą dla Was mam, to jest książka, którą ja kupiłam już jakiś czas temu i która była popularna rok temu, dwa lata temu. Jest to The Poet X pani Elizabeth Acevedo i muszę powiedzieć, że ta książka ja ją próbowałam czytać i nie do końca mi się spodobała, ponieważ jest napisana wierszem. I to jest książka po angielsku, od razu mówię, to jest książka w języku angielskim.
I właśnie tutaj też jest, wygrała nasz międzynarodowy konkurs Book Award dwa tysiące osiemnaście. Jest to książka, którą wiele osób się zachwycało, ale mnie jakoś tak, wiecie, nie, nie poczułam tego, tego czegoś. I właśnie stwierdziłam, że to może ktoś z Was chciałby poczytać po angielsku i właśnie może ktoś z Was się y, skusi na tą książkę. Na tę, na tę książkę. Trzecią książką to jest książka pani Pauliny Hendel, czyli Żniwiarz, Pusta noc. Tutaj lekko mi się zgięła, od razu mówię, bo jakoś tak przy transporcie coś tam się stało. Jest to książka, którą wiele osób ją uwielbia i ja nie do końca nie polubiłam tej, tej serii. Jakoś tak dla mnie jest bardzo przewidywalna, wiem, co się wydarzy, nie ma żadnych zaskoczeń, dość oklepana, ale wiem, że wiele osób ją uwielbia, dlatego stwierdziłam, że może ktoś z Was akurat pokocha ją i właśnie będzie chciał mi na swojej półce, a w zamian ja otrzymam jakąś inną książkę, która może mi się troszkę bardziej spodoba niż ta tutaj. I to jest fantastyka młodzieżowa. Piątą książką to jest też nowość wydawnicza z dwudziestego maja, czyli miesiąc temu, niecały miesiąc temu. Potwór pana Waltera Dean Meyera. Nikt nie wie, kim jestem. Jest to historia napisana w formie scenariusza, fi-, scenariusza filmowego, gdzie szesnastoletni chłopak właśnie spisuje swoje doświadczenia z pobytu w więzieniu i z pobytu przed sądem. Jest bardzo fajnie napisane, dobrze mi się czytało i myślę, że wiele osób ją polubi. Jest to historia, mm, która się nazywana jako klasyk literatury młodzieżowej. Może i coś w tym jest. I po prostu jest to historia, którą myślę, że wiele osób się spodoba i też pokazane jest, jak prawo traktuje niektórych os-, niektóre osoby. I ja wciąż nie wiem, czy on był winny, czy niewinny. Zastanawiałam się nad tym ho, ho, ho po przeczytaniu tej książki i nie wiem, jaki byłby mój werdykt. I piątą książką jest to książka <laughs> najcięższa z tych wszystkich, ale jest to książka, którą ja chcę mieć na swojej półce, ale w innym wydaniu. Jest to Gra o Tron. Ja Grę o Tron jeszcze nie czytałam. Kupiłam to wydanie, bo stwierdziłam, że mi się spodoba, że będzie przepiękne, ale ostrzegam, ono jest ogromne. Patrzcie, jak moja ręka. To jest moja cała dłoń, dłoń, jeszcze kawałek. Jak ktoś gdzieś szukał tego wydania, to właśnie z chęcią bym się wymieniła, obojętnie na jaką inną książkę. Ja szukam, chcę kupić to wydanie z mniejszej objętości, ponieważ jest ono ogromne i bardzo źle by mi się czytało. Jest też obrazkowe. To jest to wydanie z tymi obrazkami, bo wiem, że są dwa różne wydania właśnie te obrazkowe. I ja albo kupię to inne wydanie z tymi innymi obrazkami, albo po prostu mniejszą formę, ale chciałabym mniejszą formę, bo jest ogromna. I ta książka jest nieczytana. W sumie te dwie są nieczytane, a tamte trzy są czytane raz i jedna i ta jest czytana dwa razy. No i cóż, to są, to jest pięć książek, które dla Was przygotowałam. Jeżeli ktoś z Was chciałby mieć którąś z tych książek na półce, to po prostu dajcie mi znać, jaką książkę chcielibyście wymienić się ze mną. Na przykład to może być książka, która, której nie chcecie mieć na półce, która Wam zawadza, a która może akurat mi się spodoba. To nie musi być coś, wiecie, teraz nowego, to może być jakaś stara książka, jakiś klasyk, obojętne, ale właśnie, żeby tym książkom dać drugie życie. I cóż, koszty dostawy wtedy jest nam Jak ja wysłałam książkę, to ja płacę, jak wy do mnie wysłacie, to wy płacicie, <laughs> że tak powiem, w ten sposób. No albo po prostu spotkanie twarzą w twarz, chociaż miałam się spotkać z jedną z Was i jeszcze mi to nie wyszło. E, ale może przez wakacje będzie więcej czasu i właśnie więcej możliwości na spotkanie. Więc cóż, jak ktoś z Was jest zainteresowany którąś z tych książek, to dajcie znać. Wiem, że tam pisaliście o innych książkach, ale jeszcze nie przeczytałam tych książek i po prostu jeszcze nie chcę się ich pozbywać z półek, bo nie wiem, czy mi się spodobają, czy nie. A ja już teraz kończę, jestem ciekawa, <laughs> czy po prostu taka, taka, takie coś Wam się spodoba, czy nie. I cóż, do zobaczenia w następnym filmiku. Jak Wam się podobało, łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej. Bye, bye!